Czystej krwi arabskiej.
Słuchajcie, to już jest finał, finał. Ja mam nadzieję, że nam pomożecie w ocenie tych e, szalonych uczestników.
Wszyscy w łapki, dajcie mu moc, wszyscy klaszczą. Pa, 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 pa. Nic mu się nie stało, chyba nie widział, ale przeżył, ale przeżył na szczęście. To była dopiero próba samobójcza. Całe szczęście, przeżył. Nic mu się nie stało, kopyta całe, nie zgubił podków. Ja tutaj widzę Maxa za heroiczną próbę.
Słuchajcie, już się naprawdę nie dziwię Michałowi Pirógowi, który dosyć specyficznie zareagował na castingu, jak to widział. <laughs> Ale jest zawodowiec.
Trzy, dwa, jeden.
Jest, jest prawie maksymalna ilość punktów. osiemnaście i pięć to będzie dwadzieścia trzy.
Ja, ja czuję, że Maciek uznał, że to jednak za dwa punkty było, a nie za trzy.
Stąd jakby się rzucił, to byłoby za trzy. Za